Pani Marszałek, Wysoka Izbo, kiedy w czwartek wieczorem leciałem do Brukseli, to sytuacja była pełna bardzo wielu znaków zapytania, bardzo wielu niewiadomych, a to z wielu względów, bo chyba nigdy nie było takich różnic między różnymi grupami, między różnymi aliansami, sojuszami w ramach Unii Europejskiej. Warunki negocjacji nowego budżetu zasadniczo się również zmieniły, a to przede wszystkim dlatego, że z Unii Europejskiej wystąpiła Wielka Brytania. To w kontekście negocjacji budżetowych i w kontekście negocjacji Funduszu Odbudowy oznaczało wyrwę co najmniej, co najmniej, powtarzam, 70 miliardów euro, gdyż w takiej wysokości razy 7, około 10 miliardów euro razy 7, właśnie płatnikiem netto była Wielka Brytania. Gdybyśmy jednak doliczyli jeszcze hipotetyczną kontrybucję do Funduszu Odbudowy, to ta wyrwa była jeszcze większa, proporcjonalnie pewnie około 100 miliardów euro. A więc było rzeczą oczywistą dla wielu państw, że tym razem Fundusz Spójności musi być znacząco mniejszy, że Polska będzie mniejszym beneficjentem z Funduszu Spójności. Tymczasem mam tutaj dla Wysokiej Izby i dla rodaków pierwszą bardzo dobrą wiadomość, bardzo dobry komunikat. Polska jest największym beneficjentem Funduszu Spójności. To kwota około 70 miliardów euro, a licząc w cenach bieżących w różnych okresach wydawana, będzie to kwota większa, ale już podaję te niższe dane, żeby nie było żadnych wątpliwości. A więc mamy środki z Funduszu Spójności i to środki o bezprecedensowej skali. Warto też przypomnieć, że te negocjacje to po raz pierwszy tak wyraźnie Polska, która była krajem współdecydującym. Mieliśmy rzeczywiście do czynienia z różnymi aliansami, sojuszami i Polska wraz z Grupą Wyszehradzką, wraz z państwami Europy Środkowej, które w jakimś sensie mocno się na nas też orientowały, była głosem współdecydującym. I ten głos współdecydujący zadecydował ostatecznie również o kompromisie, o zwycięstwie. W ramach całego funduszu trzeba najpierw podać główne liczby. Wszystkie fundusze europejskie, wszystkie fundusze związane z tak zwanym Next Generation, czyli Fundusz Odbudowy Europy po koronawirusie, to To są łączne środki dla całej Unii Europejskiej przekraczające 1 700 miliardów euro dla całej Unii Europejskiej. Teraz w ramach dzielenia tych środków część z Funduszu Odbudowy była alokowana do głównych kierunków działania, które znamy z poprzednich perspektyw, czyli polityka rolna, polityka spójności, czy ta, która pojawiła się ostatnio, Fundusz Sprawiedliwej Transformacji. I tutaj w każdej z tych polityk pojawiły się nowe środki, ale pojawili się również dodatkowi beneficjenci w oparciu o nowe kryterium, kryterium, którego wcześniej nie było. To jest kryterium, to takie bardzo smutne, który kraj został najbardziej poturbowany w ramach epidemii, który kraj został poturbowany z punktu widzenia warunków gospodarczych, ale także jeśli chodzi o kwestie służby zdrowia. No i tutaj Polska należy do tych najlepszych i to było podkreślane, do tych, które poradziły sobie najlepiej. No i tu rozumiecie Państwo przewrotność tego argumentu, ponieważ wszyscy nam mówili, jeżeli wy sobie poradziliście najlepiej lub jesteście w grupie krajów, która sobie poradziła najlepiej razem z Czechami, Węgrami, Litwą, to może ten fundusz nie powinien być dla was, bo wy poradziliście sobie najlepiej. Więc trzeba było naprawdę <clears throat> dużej ekwilibrystyki, budowania sojuszy, żeby Polska została nie tylko włączona do tego Funduszu Odbudowy, ale żeby straty związane z tak zwanym obniżeniem poprzez grupę skąpców o 22% od propozycji wyjściowych, żeby te straty kosztowały Polskę tylko 3%. To jest ogromna korzyść. I rzeczywiście Polska stała w obliczu nie tylko pewnego sporu zasadniczego dotyczącego przyszłości, rozwoju, w oparciu o jakie parametry się rozwijać, czy przede wszystkim oprzeć się na polityce spójności, czy oprzeć się na politykach poszczególnych państw. A więc nasze zwycięstwo to nie tylko zwycięstwo dla Polski, to także zwycięstwo europejskiej solidarności, to także zwycięstwo kontynuacji najlepszych lat Unii Europejskiej, lat, w których Unia Europejska... Wszystko w porządku. Kontynuacji najlepszych lat, w których Unia Europejska rzeczywiście wiedziała doskonale, że wszyscy jedziemy na jednym wózku, mówiąc potocznie, że musimy wypracować takie mechanizmy, które całą Unię Europejską od strony makro- i mikroekonomicznej, mikrogospodarczej popchną do przodu.
I ta myśl przyświecała nam od samego początku i ta myśl również sprawiła, że w końcu udało się przekonać ogromną większość, z wyjątkiem może 4, 5 krajów. Byliśmy w tej ogromnej większości, która dążyła do tego uczciwego podziału środków, uczciwego podziału funduszy, a w ramach uczciwego podziału funduszy my zawsze uważaliśmy, że kraje, które są niżej rozwinięte, ze względów historycznych, wiadomo, nie trzeba do tego wracać, muszą otrzymać proporcjonalnie więcej środków. Dlatego powiedziałem o łącznej puli dostępnej dla całej Unii Europejskiej. Teraz powiem o puli środków, którą wynegocjowaliśmy. Otóż dla Polski w ramach łącznej puli środków będzie to grubo ponad 700 miliardów złotych. Na te środki składają się zarówno dotacje, to w kwocie ponad 620 miliardów złotych, jak i uprzywilejowane pożyczki, uprzywilejowane dlatego, że nie jest wykluczone, że one będą albo na zerowym oprocentowaniu, a nawet emisja niektórych pożyczek Polski, emisja obligacji Polski sprzed miesiąca była na ujemnym oprocentowaniu, czyli ci, którzy nam pożyczają pieniądze, płacą nam jeszcze za to, że nam pożyczają pieniądze. Czy aż tak dobrze będzie z tymi uprzywilejowanymi pożyczkami? Tego dzisiaj nie wiemy, bo to zależy od przyszłych warunków na rynkach finansowych, ale są to bardzo opłacalne, długoterminowe, 15-20 lat termin zwrotu pożyczki, z których możemy korzystać na infrastrukturę, budowę dróg, wielkie projekty, projekty energetyczne, transformacji energetycznej, ale także takie jak komunikacyjne, o których mówimy od wielu miesięcy, czyli Centralny Port Komunikacyjny, a zwłaszcza jego osie kolejowe. Tutaj w kontekście tego całego procesu negocjacyjnego warto też zauważyć, że grupa państw, która chciała ograniczyć środki, zarówno w wieloletnich ramach, w ramach perspektywy budżetowej, czyli tak zwanych wieloletnich ram finansowych, jak również w ramach Funduszu Odbudowy, ona kurczyła się. I udawało nam się przekonać coraz większą liczbę krajów, na czele z Niemcami, Francją, oczywiście też Włochami i Hiszpanią, czyli największymi ludnościowo i co do rozmiarów gospodarki krajami Unii Europejskiej, że musi to być duży plan odbudowy, skoro Unia Europejska w tym i w przyszłym roku, zdaniem Komisji Europejskiej, będzie miała lukę inwestycyjną w wysokości około 1,5 biliona euro. Skoro z jednej strony mamy lukę inwestycyjną, to trzeba ją zasypać. Zasypać ją poprzez duże, rozbudowane, szczodre programy inwestycyjne, właśnie wspierane programy inwestycji publicznych wspierane przez środki europejskie. I, szanowni państwo, zawsze każdy z takiego szczytu wraca, przedstawia różne okoliczności, które tam miały miejsce. Ale chyba najlepiej o sukcesie Polski świadczą komentarze różnych mediów zachodnich, takich, które sądzę, że też dla opozycji są mediami nie tylko bardzo znanymi, ale stanowią pewnego rodzaju wyznacznik opinii zachodniej. Dla mnie to nie jest żadna miara naszego zwycięstwa, bo pamiętam, co mówiła opozycja przy negocjacjach poprzedniej perspektywy budżetowej, twierdząc, że już nigdy do Polski nie trafią takie środki z polityki spójności. Otóż trafiły jeszcze większe środki i z polityki spójności, i z innych polityk. Pamiętam, jak opozycja mówiła, że to już jest ostatnia taka dobra perspektywa dla Polski. Otóż ta perspektywa, najbliższe 7 lat, jest jeszcze dużo lepsza dla Polski niż poprzednia. Nie wiem, jaki to wtedy był ten tort, który dzieliliście, czy 300, czy 400 miliardów, różne liczby padały, ale chyba ciężko wam będzie udowodnić, że 400 czy 350 to więcej niż 700. Szanowni Państwo, ale też opowiem jedną z historii, z rozlicznych bardzo scen, które miały tam miejsce. Otóż weszliśmy w bardzo wąskim gronie państw na negocjacje dotyczące pewnych szczegółowych ustaleń w zakresie polityki spójności, Funduszu Transformacji, w ramach którego Polska miała nie otrzymywać żadnych środków. Taka była pozycja od pierwszego do przedostatniego dnia, pozycja głównych ciał negocjujących, czyli Komisji Europejskiej, Rady Europejskiej. Wychodząc z tamtego pokoju, gdzie mieliśmy otrzymać mniej, chcę tutaj Wysokiej Izbie i rodakom zaraportować, że nie tylko otrzymaliśmy możliwość wydatkowania 50 środków z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, nawet bez zadeklarowania się co do neutralności klimatycznej i bez podawania daty po stronie polskiej, ale otrzymaliśmy również blisko 3 miliardy złotych dodatkowo na rozwój najmniej zamożnych polskich regionów. I wszyscy, którzy znają kuluary tych negocjacji, wiedzą, że do ostatnich godzin, dosłownie do ostatnich godzin, czyli w nocy, Kiedy to było? Z poniedziałku na wtorek. Tych środków dla Polski nie było. One nie były dostępne i dzisiaj dla województw Polski Wschodniej, dla terenów mniej zamożnych, tych, które będą potrzebowały największych inwestycji w infrastrukturę. Via Carpatia, Via Baltica, Rail Baltica, połączenia w infrastrukturze energetycznej, kolejowej, drogowej. Tam te środki dodatkowe zostaną przekierowane. To duży, bardzo duży sukces, który pomoże w zrównoważonym rozwoju, czyli w znaku firmowym Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy. Jechaliśmy, szanowni państwo, również na ten szczyt z przekonaniem, że te negocjacje będą rzeczywiście bardzo trudne, bo wiedzieliśmy, że w przypadku mniejszych państw ich siła negocjacyjna jest stosunkowo mniejsza z racji oczywistych. I dlatego zdolność do budowania koalicji była fundamentem naszego sukcesu. A więc to, o czym szanowna opozycja od dłuższego czasu mówiła, czyli o tym, że nasza asertywna polityka doprowadzi nas do klęski negocjacyjnej. To były wasze słowa odmieniane przez wszystkie przypadki. Do klęski negocjacyjnej, że nie otrzymamy, że otrzymamy połowę tych środków. Tak mówili wasi przedstawiciele. Tymczasem okazało się, że polityka twardych negocjacji, polityka asertywna, a nie poklepywania po ramieniu, jest polityką najbardziej skuteczną. I w ramach tej polityki uzyskaliśmy największe środki w ramach Unii Europejskiej. Wystarczy popatrzeć na tę tabelę, którą pokazywał mi premier Czech, sam pokazywał chyba nawet na konferencji prasowej premier Węgier, gdzie Polska wśród 27 krajów jest na pierwszym miejscu w łącznej puli dostępnych środków. Była dyskutowana również, Wysoka Izbo, sprawa tak zwanej praworządności. Otóż wiemy doskonale, że od ponad 2 lat toczyła się procedura włączenia tak zwanej warunkowości, uzależnienia od hipotetycznego spełniania warunków praworządności, które nie wiadomo kto jakby miał określać i nie wiadomo kto według jakich kryteriów, uzależnienia dostępu do środków. I myśmy rzeczywiście przeciwko temu występowali. Zresztą nie tylko razem z panem premierem Węgier, ale także bardzo ciekawe były głosy z środka Rady Europejskiej innych premierów, również takich, którzy zasadniczo stoją co do pewnych sporów po drugiej stronie, wskazujące na niedookreśloność pewnych definicji, na bardzo duże ryzyko zastosowania zapisów w przypadkach takich, które nie mają określonego stanu prawnego. I ta zdolność negocjacyjna, budowania koalicji, przekonywania po stronie kilku naszych państw, zwłaszcza Grupy Wyszehradzkiej, zwłaszcza ze strony Węgier i Polski, zaskutkowała dobrym rozwiązaniem. Takim rozwiązaniem, w ramach którego Rada Europejska na zasadzie jednomyślności, to wszyscy wiedzą, musi się wypowiedzieć w tej kwestii, a porównując zapisy poprzednie do dzisiejszych, wystarczy porównać zapisy, jak one wyglądały wcześniej, rzeczywiste uzależnienie od tak zwanej praworządności, nie wiadomo kto na jakiej zasadzie miałby ją określać, i dzisiejsze zapisy, co do których my zdecydowanie potwierdzamy również to, że chcemy, aby środki wydawane były uczciwie, gdyż Wysoka Izbo, pewnym jakby pretekstem czy powodem do tego, żeby dyskutować w ogóle ten temat, był głos, z którym my się całkowicie zgadzamy, że dyscyplina budżetowa, dyscyplina finansowa, działania antykorupcyjne, twarde działania antykorupcyjne, które są znakiem firmowym Prawa i Sprawiedliwości, żeby te działania znalazły odzwierciedlenie w zapisach konkluzji. I te działania znalazły odzwierciedlenie w zapisach konkluzji, ponieważ nam na tym również zależało. Zależało nam jednak również na tym, żeby te niedookreślone procedury, które były w ramach Rady Unii Europejskiej opracowywane od ponad 2 lat, żeby one się nie znalazły. I one się tutaj nie znalazły. I to dlatego, szanowni państwo, może najlepiej o naszym zwycięstwie w tym zakresie niech świadczy kilka krótkich cytatów z prasy międzynarodowej, o której wspomniałem. Tu Washington Post, który mówi o wielkim zwycięstwie Węgier i Polski. Tutaj dalej Rule of Law, Budget, Politico, czyli bardzo często cytowany portal Unii Europejskiej Politico. Węgry dostały wszystko, co chciały. Właściwie dostały wszystko, co sobie mogły tylko wyobrazić, że będą chciały. Tutaj Euractiv. Rule of Law Retreat. Tutaj mamy z kolei The New York Times, czyli cytaty, które również potwierdzają, że Polska i Węgry osiągają swoje cele. To tak dla waszej informacji. Ale także, szanowni państwo, chcę pokazać, w jaki sposób negocjowaliśmy z tą grupą najbardziej skąpych państw. Otóż tutaj są cytaty bardzo znanych ekonomistów europejskich, Paul de Grauwe'a czy różnych przedstawicieli świata polityki, którzy pokazują, że ta grupa najbardziej skąpych państw jednocześnie najbardziej korzysta na jednolitym rynku europejskim. I korzysta poprzez to, że są takimi rajami podatkowymi, korzysta również w taki sposób, że kształtuje regulacje, kształtuje legislację głównie, trzeba to powiedzieć, pod siebie. I my używaliśmy tych argumentów w bardzo konkretny sposób, w bardzo wielu momentach, tworząc koalicje, tworząc alianse i sojusze, które pomogły nam koniec końców przekonać zarówno Komisję Europejską, jak i Radę Europejską, całą Radę Europejską do naszego wariantu, do naszych propozycji, które niewiele się różniły od tego, co sobie założyliśmy. Każdy stawia sobie oczywiście bardzo wysokie cele, zarówno w polityce dotyczącej rolnictwa, wspólnej polityce rolnej. Otrzymaliśmy więcej środków niż pół roku temu jeszcze ktokolwiek mógł przypuszczać. W polityce spójności otrzymaliśmy znacząco więcej środków w łącznej puli, nie tylko niż poprzednia perspektywa negocjowana przez naszych oponentów politycznych, ale więcej niż jeszcze kilka miesięcy temu ktokolwiek mógł przypuszczać. Podobnie środki angażowane na transformację energetyczną, na politykę klimatyczną, która jest tak ważna w najbliższej dekadzie dla Unii Europejskiej, to ogromne dodatkowe środki, których nie było wcześniej na stole. Jeszcze pół roku temu, można powiedzieć, nie było ich na stole. I progresja w procesie negocjacyjnym, w stawianiu warunków przez nas opłaciła się. Dlatego, Wysoka Izbo, dzisiaj chciałbym tutaj, przedstawiając te rezultaty tych naszych negocjacji, powiedzieć, że to jest dobry albo nawet bardzo dobry budżet dla Polski. On nie tylko nie oznacza, jak opozycja mówi, straconych lat, on oznacza wsparcie dla naszego modelu gospodarczego, zrównoważonego modelu gospodarczego i oznacza, że szansa na złotą dekadę, na bardzo dobre lata przed nami jest znacząco wyższa, gdyż te środki wesprą rozwój infrastruktury w całej Polsce, wyrównanie dopłat dla rolników do średniej unijnej, czyli to, co sobie założyliśmy, ale także wesprą te procesy, na których nam bardzo zależy, czyli Polska jako kraj nowoczesny, Polska, która korzysta z innowacji innych, ale rozwija też innowacje swoje, rozwija działy badań, rozwoju, wdrażania różnych rozwiązań, bo wiadomo, że tam są najwyższe marże, a one się przekładają na wyższe pensje naszych pracowników, wyższe pensje naszych obywateli, a to jest podstawowy cel naszej polityki, polityki europejskiej, polityki gospodarczej. A więc, droga opozycjo, myślę, że dzisiaj jest taki czas, że trzeba się uśmiechnąć. Trzeba się uśmiechnąć rzeczywiście do sukcesu, który odnieśliśmy. Trzeba Trzeba te nasze dodatkowe środki, które są i które już dzisiaj zresztą nie stanowią tak znaczącej części w procesach inwestycyjnych, jak jeszcze 7-10 lat temu, kiedy rzeczywiście to była główna porcja, główna część w inwestycjach publicznych. Dzisiaj Polska wypracowała dzięki uszczelnieniu systemu podatkowego, co nam bardzo pomogło w przekonaniu zresztą naszych partnerów w Unii Europejskiej. Ten argument, ja wiem, że wy go bardzo nie lubicie, ale drodzy rodacy muszą wiedzieć, że skuteczne uszczelnienie systemu podatkowego, walka z lukami VAT, walka z mafiami VAT-owskimi, które w czasach Platformy Obywatelskiej hulały po Polsce tak, jak chciały, była dla nas znakomitym argumentem. Dlaczego? Bo to oznacza, że Polska skutecznie walczyła z korupcją, więc nie musicie już wdrażać nowych mechanizmów, skoro my pokazaliśmy, jak skutecznie walczyć z korupcją taką, która się rozpanoszyła po Polsce w poprzednich latach. I te dodatkowe środki, które uzyskaliśmy z uszczelnienia, wraz z dodatkowymi środkami, które uzyskaliśmy w negocjacjach unijnych, będą stanowiły kluczowy zastrzyk rozwojowy dla Rzeczpospolitej Polskiej na najbliższe 7 lat. To wielki sukces polskiej dyplomacji. Chcę z tego miejsca podziękować jeszcze. Podziękować naszym partnerom, partnerom z Grupy Wyszehradzkiej, ale też z innych państw Europy Środkowej, na przykład ze Słowenii, bo głos pana premiera Słowenii był bardzo, bardzo ważny również w całym tym procesie. I chcę podziękować również wszystkim ministrom, całej Radzie Ministrów, wszystkim współpracownikom naszym, którzy byli zaangażowani w ten proces. Państwo ministrowie budowali pozycje negocjacyjne w szczegółowych obszarach. Bardzo dziękuję wam i waszym zespołom w ministerstwach, resortach, agencjach, instytucjach współpracujących. To świetne przygotowanie materiałów, ta dostępność materiałów na każdą okoliczność negocjacyjną, a rozmów kuluarowych były setki. Sesji plenarnych były dziesiątki, licząc łącznie cały proces z ostatnich kilku miesięcy. To spowodowało, że mieliśmy twarde argumenty, twarde, liczbowe, merytoryczne argumenty i one przeważyły. One przeważyły o naszym zwycięstwie i one również przyczyniły się do tego, że Polska wraca z tego szczytu europejskiego razem z innymi państwami, oczywiście głównie Europy Środkowej, jako wielki zwycięzca i możemy być bardzo dumni ze skuteczności całej naszej dyplomacji, skuteczności Rady Ministrów, bo to wspólna sprawa i wspólne zwycięstwo. Dziękuję bardzo.